Cześć, dzień dobry, witamy Was wszystkich w cyklu Drzwi Otwarte z Uniwersytetem SWPS. Ja nazywam się Teresa Tomczyk i poprowadzę dzisiaj dla Was spotkanie o kierunku Filologia angielska. Jest mi niezmiernie miło powitać moich gości, a są nimi dr Paulina Grzęda. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, witam.
Jest z nami też Filip, student kierunku Filologia angielska. Cześć, Filip.
Dzień dobry, miło mi poznać.
Wzajemnie, bardzo mi miło, że jesteśmy tutaj w trójkę. Pani doktor, chciałabym zacząć chyba trochę kontrowersyjnie i zapytać o to, czy w świecie, w którym tak naprawdę małe dzieci zaczynają mówić po angielsku już od przedszkola, w świecie, w którym narzędzia tłumaczeniowe są dostępne od ręki, gdzie coraz większy wpływ na nasze życie ma sztuczna inteligencja, czy w ogóle jest sens studiować filologię angielską?
No dobrze, to może ja zanim odniosę się do tego tematu, który wszystkim rozpala do czerwoności policzki, czyli AI, to może za <laughs> chwilę to powiem przede wszystkim, że filologia angielska naprawdę nie jest tylko i wyłącznie znajomość języka angielskiego i dogłębna znajomość języka angielskiego, bo to naprawdę jest bardzo wiele różnych dziedzin. To jest przede wszystkim dogłębna znajomość kultury, literatury, historii krajów anglojęzycznych. I tu nie chodzi tylko o Stany Zjednoczone czy Anglię, ale również o Australię, Kanadę, kraje, w których się języka angielskiego używa. To także gramatyka opisowa, to także fonetyka, znajomość językoznawstwa dogłębna. To także translatoryka i to nie tylko ta nauka teoretyczna, ale także zaawansowane warsztaty z tłumaczeń symultanicznych, konsekutywnych, audiowizualnych. To także w końcu taka znajomość dogłębna tego statusu języka angielskiego na arenie globalnej jako język biznesowy i taka specyfika jego użycia w kontekście międzykulturowym. Więc tu mamy bardzo wiele aspektów, które no nie tylko wiążą się z tym, że ktoś zna po prostu płynnie język angielski, tak? Tak jak mówimy o przedszkolakach. Ale AI oczywiście jest jakimś bardzo ważnym elementem i narzędziem, z którego my również korzystamy. I trzeba powiedzieć, że on jest naprawdę świetny w tłumaczeniach pisemnych i zastępuje też niejako nas jako tłumaczy. Natomiast jest świetny w języku technicznym, w tłumaczeniu maili oczywiście, tak, czy nawet w języku medycznym. Jednak w tłumaczeniach ustnych, zwłaszcza w tych kontekstach, w których wymagane jest rozumienie sarkazmu, ironii, metafory, pewnych gier językowych, No AI nie radzi sobie jeszcze świetnie i nie wiemy, kiedy będzie sobie dobrze radził, na przykład z empatią, więc w takich kontekstach jak dyplomacja, negocjacje, tłumaczenia symultaniczne, konferencyjne, ten kontekst biznesowy również, ten element ludzki wydaje się jednak ciągle niezastąpiony i my do tego właśnie przygotowujemy również na filologii angielskiej tutaj na Uniwersytecie SWPS.
Filip, a co ciebie skłoniło do tego, że wybrałeś ten kierunek? Coś z tego, co powiedziała pani doktor, czy zupełnie jakiś inny argument?
Częściowo tak, ponieważ od małego bardzo łatwo mi przychodziła nauka języku, bardzo mi się spodobał język angielski i bardzo lubiłem być tą jedną osobą, która umie angielski, może dla wszystkich wokół tłumaczyć. Więc kiedy usłyszałem, że na studiach tutaj będę miał możliwość mieć te zajęcia z tym, jak uczyć się tłumaczenia, z tymi wszystkimi narzędziami, byłem bardzo zadowolony z tego. Uznałem, że tak, to będzie coś dla mnie.
Okej, czy międzynarodowe środowisko też ma na to jakiś wpływ? Jak ty je odbierasz na Uniwersytecie SWPS?
Chciałbym, że nie było jakimś dużym aspektem, jak zapisywałem się na te studia, ale jest bardzo miłą niespodzianką. To, jak dużo osób jest tutaj z innych kultur, i studentów, i wykładowców, z którymi mam styczność. To naprawdę rozszerza horyzonty i pozwala mi poznać nowych, ciekawych ludzi.
A propos rozszerzenia horyzontów, pani doktor, u nas na uniwersytecie można studiować po prostu anglistykę, ale też filologię angielską z aż 6 dodatkowymi różnymi językami, albo z językiem chińskim, koreańskim, japońskim, włoskim, hiszpańskim lub niemieckim. Jak ukończenie takich dwujęzycznych studiów wpływa na dalszą karierę absolwenta?
No właśnie jest to jeden z naszych takich dużych atutów i wyróżnik na tle innych filologii w ogóle w Polsce. Taka szeroka oferta tych rozszerzeń językowych. Wiem, że jest to coś, co przyciąga do nas naprawdę rzesze studentów, bo są to nie tylko języki nowożytne, takie jak wspomniany hiszpański, włoski, natomiast, znaczy wszystkie są nowożytne, żeby było jasne. <laughs> Natomiast są też języki azjatyckie, które są na pewno mniej popularne, a faktycznie są u nas proponowane w połączeniu z filologią angielską, w takim wymiarze 90 godzin w ramach semestru. To są 3 spotkania po 2 godziny w tygodniu. To jest naprawdę bardzo duże dodatkowa kompetencja, którą my oferujemy. I spory wyróżnik. Wiem, że są studenci, którzy znajdują pracę właśnie w środowisku międzynarodowym, gdzie ten drugi język jest właśnie ich głównym atutem i jest tym głównym powodem, dla którego są zatrudniani.
To był jeden z wyróżników, a ja bym się chciała trochę pogłębić to pytanie i zapytać o jeszcze inne wyróżniki pani zdaniem tego kierunku.
Tak, ja myślę, że takim naszym bardzo ważnym wyróżnikiem na tle innych filologii jest też to, że oferujemy aż 4 specjalizacje praktyczne o takim bardzo praktycznym profilu, spośród których studenci mogą wybierać na studiach licencjackich od drugiego roku, a na studiach magisterskich od drugiego semestru. I są to specjalizacja tłumaczeniowa, kulturoznawczo-literaturoznawcza, nauczycielska, a także biznesowa, a tak dokładnie komunikacja w biznesie, której ja jestem koordynatorem, która jest mi też bardzo bliska. I są to naprawdę studia, które są zaprojektowane w taki sposób, aby odpowiadać na potrzeby rynku pracy. Takie prawdziwe, realne potrzeby zawodowe naszych studentów. Więc koniec końców oferujemy naprawdę bardzo szeroką ofertę kursów, co może jest dla nas też jakimś utrudnieniem logistycznym, a jednak odpowiada po prostu na potrzeby studentów. I my jakby wychodzimy naprzeciw. Jeszcze jednym, myślę, że wyróżnikiem jest to, że jesteśmy właśnie bardzo umiędzynarodowieni. Wśród filologii, nawet tutaj na SWPS-ie mamy największą liczbę studentów międzynarodowych. Kadra również ma taki profil międzynarodowy. Mamy 7 dydaktyków z różnych krajów anglojęzycznych, ale także z innych krajów Unii Europejskiej i z Turcji też na przykład. I no myślę, że też takim naszym wyróżnikiem ogólnie jest to, że mamy bardzo wysoką pozycję w rankingach. Obecnie w czasopiśmie Perspektyw jesteśmy na 6. miejscu jako jedyna uczelnia niepubliczna w pierwszej dwudziestce. Jesteśmy za Uniwersytetem Warszawskim, czy też Adama Mickiewicza w Poznaniu, czy Jagiellońskim, jednak przed Uniwersytetem Wrocławskim na przykład, tak? Utrzymujemy dość stabilnie te wysokie pozycje w rankingach i myślę, że te specjalizacje, te rozszerzenia językowe to jest jeden z powodów.
A propos specjalizacji, Filip, chciałbyś się podzielić z nami informacją, na jaką ty specjalizację się zdecydowałeś?
Ja zdecydowałem się na specjalizację tłumaczeniową.
A dlaczego?
Ponieważ tak jak wcześniej wspomniałem, bardzo lubię tłumaczyć dla innych osób. Jest to coś, co mi się bardzo podoba. Podobają mi się relacje między dwoma językami, jak się przechodzą różne koncepty albo nie przechodzą. Jakie są problemy w tym, jak przełożyć coś z jednego języka na drugi.
A jakbyś miał nam powiedzieć, które zajęcia zrobiły na tobie największe wrażenie, które są twoimi ulubionymi, ale też o takich, które gdzieś tam możesz nazwać wyzwaniem na tych studiach.
Moje ulubione zajęcia zdecydowanie były te o jakby tych narzędziach, których używamy w salach komputerowych. Gdzie mamy dostęp do różnych programów, których jako tłumacze możliwe, że będziemy później używać.
A jeśli chodzi o takie wyzwanie, to dopiero teraz na trzecim roku wszedł do nas ten przedmiot o symultanicznym tłumaczeniu w tych budkach z mikrofonikiem, gdzie musimy jednocześnie słuchać, pamiętać, tłumaczyć i mówić. Na nas jest bardzo, powiedzieć, overwhelming. Więc to jest jak na razie wyzwaniem, ale jestem pewien, że ewentualnie dam sobie radę.
Pani doktor, czy wyzwaniem też można nazwać liczbę godzin, które trzeba zrealizować na praktykach? Jest to 960 godzin. I co pani o tym myśli? Jakby co to daje naszym studentom, gdzie oni te praktyki realizują, jakie korzyści z tego wynikają?
Tak, 960 godzin to jest limit, który nasi studenci muszą wyrobić jako w ramach praktyk na studiach licencjackich, natomiast na studiach magisterskich to jest 460 godzin, czy też 480, przepraszam. To jest dość duże wyzwanie, tak jak pani powiedziała, ale jednocześnie jest to absolutnie ogromna szansa. I nasi studenci faktycznie te praktyki odbywają w całej rzeszy, całe zatrzęsienie firm, z którymi współpracujemy, od firm technologicznych, takich jak Samsung, poprzez korporacje, firmy konsultingowe, takie jak EY na przykład, tak? Takie o globalnym zasięgu, wielkie korporacje jak Accenture. To są także szkoły językowe, również szkoły językowe zagraniczne, gdzie nasi studenci pracują online często. To są także placówki oświaty, ale to są także firmy, w których oni właśnie pracują w działach tłumaczeniowych. Pracują również w agencjach PR-owych, w agencjach eventowych. Wszędzie tam, gdzie ten język angielski i w takim bardzo precyzyjnym, takim głębokim wydaniu jest wymagany. Czyli też bardzo często są zatrudniani jako specjaliści od komunikacji. Czy to jest też komunikacja social mediowa w social mediach, czy to jest komunikacja PR-owa, czy to jest komunikacja marketingowa. Jako specjaliści posługujący się bardzo takim kompetentnym językiem angielskim są właśnie zatrudniani jako specjaliści od komunikacji. Tych firm jest wiele, ale ja bym powiedziała, że to jest tak wyzwanie, ale też ogromna szansa, bo prawda jest też taka, że znakomita, znaczy nie powiedziałabym większość, ale wielu studentów naprawdę zostaje zatrudniona w tych firmach i bardzo często po odbyciu praktyk po prostu kontynuuje pracę dla tych firm. To jest częsty scenariusz. Często jest to też taki bardzo ważny krok i po prostu punkt w CV, który jest istotnym istotnym elementem. Więc tak, wyzwanie, ale też ogromna szansa.
To ja o tej szansie, Filip, chciałabym ciebie zapytać, z jakiej ty szansy skorzystałeś a propos praktyk i gdzie je odbywasz, gdzie je odbyłeś i jak w ogóle widzisz swoją przyszłą karierę zawodową?
Ja odbywam moje praktyki jako tłumacz w Szkole Sztuk Walki, do której uczęszczam, gdzie tłumaczę podręczniki i inne materiały przeznaczone dla innych uczniów. I myślę, że to nie jestem pewien, czy będę w stanie to robić jako pracę na dłuższy termin, ale jest na pewno doświadczenie, które mi pokazało, jak taka praca ma wyglądać, jak sobie radzić z terminami i czego się spodziewać w przyszłości.
Filip, rozmawialiśmy o zajęciach, rozmawialiśmy o praktykach i takim trzecim puzzlem, jakby takim dotyczącym studiowania jest też atmosfera na uczelni. Jak byś ją ocenił, jakie relacje masz ze współstudentami i też ogólnie wy jako grupa studentów, jakbyś ocenił wasze relacje z wykładowcami?
Powiedziałbym, że jeśli chodzi o atmosferę, to najbardziej przyjazna atmosfera w środowisku edukacyjnym, z jaką miałem styczność. Widać po wszystkich wykładowcach, że faktycznie to, co robią, to jest ich pasja. Oni chcą się dzielić swoją wiedzą i chcą nam pomóc jako studentom, nie wiem, czy wejść na ich stopień, ale być bliżej, radzić sobie w przyszłości. I studenci również są niezwykle przyjaźni. Wszyscy widać, że chcą tam być i chcą się uczyć.
Ja może tylko powiem, ponieważ często od studentów też słyszę, że jeżeli zmienili studia, na przykład w trakcie, już w toku, z jakiejś innej filologii angielskiej przyszli do nas, to powodem było właśnie szacunek wobec studenta. I faktycznie można powiedzieć, że w tych wszystkich ankietach tu ewaluacyjnych bardzo często to jest taki najwyżej oceniany aspekt wśród naszych wykładowców. Także myślę, że to miłe, co powiedziałeś, ale to nasza robota po prostu ciężka, <laughs> którą wykonujemy.
Powiedziała pani nasza robota. Ja chciałabym dopytać, to znaczy kogo? Kto wchodzi w tą kadrę? Czy są to bardziej teoretycy, czy ludzie, którzy na co dzień praktykują to, czego uczą?
Zarówno teoretycy, jak i praktycy, tłumacze, którzy pracują na rynku, tłumacze audiowizualni, tłumacze literatury. To są także osoby, które pracują w biznesie, którzy prowadzą na przykład zajęcia na specjalizacji biznesowej, a jednocześnie są praktykami marketingu czy praktykami PR-u. No, jakby absolutnie po obu stronach spektrum i oczywiście wśród osób zaangażowanych zawodowo poza uczelnią jest więcej tych, którzy są współpracownikami dydaktycznymi, ale myślę, że oferujemy taką bogatą ofertę W którym jakby połączona jest teoria, jak i praktyka, i doświadczenie praktyczne wykładowców jest takim ważnym elementem składowym naszych studiów.
To ja bym chciała poprosić was na koniec z tych wszystkich elementów składowych o dodanie jeszcze jednego, który waszym zdaniem będzie takim kluczowym argumentem do tego, żeby naszych widzów przekonać, że warto przyjść na Uniwersytet SWPS i wybrać kierunek filologia angielska. Co by było takim jednym wyróżnikiem, pani doktor?
<laughs> To ja bym powiedziała, praktyczny charakter naszych studiów w połączeniu z bardzo międzynarodową atmosferą i świetną atmosferą takiego wzajemnego szacunku.
Filip?
Powiedziałbym, że może to być właśnie może to być kompetytywność naszych wykładowców, którzy faktycznie dają nam, zapewniają nam te materiały, których potrzebujemy do nauki, są właśnie, pokazują szacunek i no, ułatwiają nam <laughs> życie, powiedzmy.
Ułatwiają życie.
Tak.
Myślę, że to ważne na koniec powiedzieć, że <laughs> studia nie utrudniają życia, a wręcz je ułatwiają.
Tak.
To jest ważny argument, ale jeśli chcecie przyjść na jakościowe studia, na których panuje bardzo dobra atmosfera i które ułatwiają życie, serdecznie zapraszamy. Trzymamy kciuki, mamy nadzieję, że spotkamy się i będziecie mogli doświadczyć wszystkiego tego, o czym dzisiaj mówiliśmy. A przypomnę, że moimi gośćmi był Filip, student tego kierunku. Dziękuję ci, Filip, bardzo.
To ja dziękuję za możliwość tutaj być.
I była z nami również pani doktor Paulina Grzęda. Pani doktor, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Tyle od nas dla was i tak jak powiedziałam, mamy nadzieję, że do zobaczenia na korytarzach Uniwersytetu SWPS.